Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w okolicach, w zasadzie w Czarnym Lesie, w Czechach oczywiście. I znaleźliśmy tu bardzo fajną ścieżkę turystyczną, która biegnie wzdłuż takich betonowych klocuszków. Przed nami jest schron ciężkiej piechoty M O S dziewięć w Bażantnicu. Jakoś tak to po czesku się chyba wymawia. Zobaczymy, jak on wygląda. O, o dziwo chyba będzie szło wejść do środka, co jest rzadkość w czeskich y, obiektach. Oni wszystkie praktycznie do tej pory, cośmy byli, były zabezpieczone. E, standardowo, to jest, można powiedzieć, na tej linii morawsko-ostrawskiej są wszystkie takie same. Trzecia klasa odporności, C K M, dwie kopuły pancerne. Mm. Jedna rzecz z tego, co już tu się zdążyłem zorientować i dowiedzieć, to wszystkie z tej linii umocnień, wyposażenie łącznie z kopułami pancernymi Wehrmacht pozabierał i jak widzicie nie ma kopuły i przeniósł na swoje fortyfikacje. Zobaczymy w środeczku, czy się da wejść <clears throat> i w jakim jest stanie. No muszę powiedzieć, to jest fajna przez las ścieżka. Tu kawałek jest e, normalny, szutrowy, ale później jest dalej według mapy, jak widziałem, jest asfalt i spokojnie sobie można iść i one są, te schrony, przy drodze. No tak, da się wejść. I widać, jak jest coś opuszczone, to tak jak u nas. Robaków moc. Do tej pory zwiedzaliśmy schrony, które były, można powiedzieć, zaadoptowane pod izby muzealne i było oświetlenie, było wszystko pokazane, co, gdzie, jak, a teraz widzimy, jak wyglądają, jak one są opuszczone. No praktycznie stanowiska na C K M. Praktycznie, no, jak są zaniedbane, nikt to o to nie dba, to wygląda to dokładnie tak samo jak i u nas. To jest stanowisko na lekki karabin maszynowy.
Z tego co y, czytałem, to na tym odcinku y, załoga takich schronów to było około siedemnaście dwadzieścia żołnierzy. No widzimy wejście do kopuły pancernej zasypane. Nic tu nie ma, wszystko, wszystko jest wyczyszczone. Standardowo każdy z tych schronów, z tego co doczytałem, był zaopatrzony, zobaczcie, w swoją studnię. Czyli każdy miał zasilanie wody swoje. No, bardzo ciekawe. Ale tu widzę, ktoś próbował coś chyba adaptować po swojemu, bo tu są jakieś cegiełki. No. Pytanie, czy ten schron będzie dwukondygnacyjny, czy jednokondygnacyjny, bo z reguły one były dwukondygnacyjne. Ale tu jest pomieszczeń. Aha, tędy żeśmy weszli. Normalnie się idzie pogubić, jak ktoś nie ma mapy. Idziemy teraz na prawo. Kolejna izba bojowa. Tylko tu jest dziwne, bo widać po wylocie, po wylocie na zrzutnię łusek, czyli tu musiało być działko przeciwpancerne, ale nie ma pancerza, więc albo nie zdążyli uzupełnić pancerze ich, lub ktoś je wykradł, chociaż nie wygląda, bo tu pancerz jest. No, ciekawe, ciekawe. No i tak jak, tak jak u nas graffiti wieczne. Kolejne wyjście na kopułę pancerną. Ale ten mi się wydaje, że będzie chyba jednokondygnacyjny, bo nie widzę tu klatki schodowej. Chyba że gdzieś po drodze minąłem. A klatka była z reguły przy wejściu. A tu nic takiego nie ma.
Nie, tu żeśmy wszędzie byli, więc ten jest jednokondygnacyjny. No, bardzo fajny obiekcik. Cieszę się, że udało mi się wejść do jakiegoś opuszczonego czeskiego schronu. Bo tak jak wspominałem, one wszystkie były, były zabezpieczone. I problem jest z jakimkolwiek wejściem do nich. No okej, idziemy dalej. No, to jest wlot na czerpnie powietrza. I standardowo w czeskich schronach tu była krata forteczna, strzelnica obrony wejścia, a tu dopiero były drzwi pancerne. No i tak jak mówiłem, asfaltowa ścieżka, las i centralnie przy drodze kolejny ciężki schron piechoty M O S dziesięć U Piskiwny. Taka czeska nazwa. Nie wiem, co to znaczy. Kolejny schron z tej linii, który też nie ma kopuł. Kopuły zostały, tak jak już wspominałem, przez Niemców, przez Wehrmacht zabrane i zamontowane na umocnieniach od nich niemieckich. Tu widzimy, strzelnice są zamurowywane. Masa śmieci. Też jest wybudowany w trzeciej klasie odporności. I widzę, idzie do niego wejść. Uuu, no to ciekawe. O, a tu mamy ciekawą rzecz. Nie mam pojęcia, co to jest za strzelnica. Znaczy, pff, takie podejrzenia są moje, że mógł tu być moździerz forteczny. Nie mogło tu być żadne działko, ani kompletnie nic, bo to jest, ta strzelnica jest poniżej y, linii tego rowu diamentowego. Idzie do niego wejść, zobaczymy to, może się uda zobaczyć od środka. Ale dziwne to jest, naprawdę dziwne. No, podejrzewam, że to mogło być właśnie jedynie ten moździerz forteczny, który oddawał strzały w tamtym kierunku.
Wejście mocno zaśmiecone. Wszystkie, wszystkie strzelnice są pozamykane, ale wewnątrz wygląda na dosyć czysty. Ale widzę, że tu sobie ktoś chyba... No tak. Zobaczcie, tu sobie ktoś mieszkanko urządził. Pierwsza izba bojowa. Mhm. Dokładnie. Ktoś tu sobie lokum urządził. Ok, nie wchodzimy, nie przeszkadzamy. <laughs> Idziemy dalej oglądać. No, tam widać dolny poziom, czyli ten będzie dwupoziomowy. Kolejne stanowiska ogniowe. O, to jest ciekawe, blacha, którą były wykładane przed odpryskami betonu. I nie jest to dosyć, nawet nie jest grube, no z półtora milimetra nie będzie więcej miała ta blacha. No, widzimy, szczelnice pozamurowane, tak jak mówiłem.
Pokaż nietoperza.
O, nietoperzek sobie tu lata. Nie wiem, czy go będzie widać. Nie przeszkadzamy panu. O, dokładnie. Mamy zejście na dół. Będziemy schodzili. Muszę przyznać, że jestem zdziwiony co do tego obiektu, bo to, to wygląda tak, choćby to było niedawno malowane, białkowane albo coś. No, tu też widać składek, składzik jakiś, ale jest bardzo, bardzo białe są te ściany. To aż, aż dziwne.
Tu pewnie była studnia. Tak jak już mówiłem, one wszystkie były zaopatrzone w studnie swoje, ujęcie wody miały. Pełno, pełno pomieszczeń, w których były składy żywności, amunicji, izby żołnierskie. Tak to się prezentuje. No naprawdę dziwne jest te wybiałko. O właśnie. I znajdujemy się w izbie. Ta jest praktycznie po całości. Blacha, blacha, blacha. Czyli to są ściany zewnętrzne. I chodzi mi o to. Dokładnie o to. Mam podejrzenie właśnie, że tu mógł się znajdować ten moździerz yy, forteczny. Bo nic innego naprawdę tu no nie może być. Jest poniżej, kurczę, poziomu gruntu. A widać jeszcze śruby mocujące. Dosyć grube, jakieś dwa centymetry. Muszę, muszę poczytać, jak będę w domu, o co im chodziło z tym. Zobaczymy. Filarek. <laughs> Jak ja to nazywam? Mijanka. Proszę. <laughs> Bardzo fajne. No i tu mamy kolejne pomieszczenia. Tu było to docelowo zamurowane. Widać, ktoś to wykuwał. Tu pewnie będą kopuły, znaczy wyjście na te kopuły pancerne. I też zalane. Studnia. Ciort wie, co to było, ale trzeba uważać w takich obiektach, bo zobaczcie, jak to dobrze, że to jest skute, bo jak nie, to ktoś mógłby to na to nadepnąć i by się zawalił do środka. A widzę, tam jest woda i masa gruzu.
No, bardzo fajny, czysty obiekcik. No podejrzewam, że to ten ktoś, kto tu mieszkał, to sobie go wysprzątał do takiego stanu, jak on wygląda. Na dworzu jest ponad trzydzieści stopni. Naprawdę, jak się wejdzie do takiego obiektu, to aż, aż przyjemnie. Okej, będziemy wychodzili. A, to mi się udało zwiedzić czeski obiekt, który jest niezabezpieczony. Bardzo fajny, bardzo fajny.
Švadlenka, Madlenka zpívá písničku uplakanou. Nad šicím strojem se kývá a slzy jí zvolna kanou. Naštěstí jdu právě kolem, Madlence naslouchám, srdce mi puká tím bolem, a tak se švadlenky ptám, co se vám stalo, mé dítě, šijete z posledních sil, řekněte, došli vám dítě, či ztroskotal života cíl.
Jsou to ještě děti.
Jestli se trápíte láskou, zadržte slziček proud. S takovou nevšední kráskou bych navždycky žitím chtěl plout. Madlence vyznání prostý rozkvétá něžný cit. Béžový svatební.
A my udajemy się dalej. Tam z małżonką do kolejnych.